Witam, kolejny dzień w lesie. Niedziela, godzina szósta czterdzieści. Rozpoczynamy grzybobranie. Po wczorajszym pięknym zbiorze dzisiaj spróbujemy powtórzyć. Przyjechałem w to samo miejsce i zobaczcie, po wejściu dwieście metrów od skraju lasu, po przejściu do tego miejsca, gdzie wczoraj zakończyłem, gdzie było tak dużo prawdziwków, i jest już pierwszy prawdziweczek na dobry początek. Zobaczymy, czy dzień będzie taki sam, czy może lepszy, może gorszy. Dzisiaj mam trochę więcej czasu, więc spróbuję. A zobaczcie, siedząc, patrząc na tego prawdziwka, rozejrzałem się dookoła i zobaczcie, mamy drugiego prawdziweczka od razu. Także rozejrzę się tu, czy nie ma czegoś więcej, i odezwę się w następnym ujęciu. Kawałek dalej przeszedłem. Znalazłem kilka maślaczków, których nie nagrywałem. Ten jeden prawdziweczek był zdrowy, drugi był zaczerwiony, więc wyciąłem tylko z niego tyle, ile się dało na suszenie tych zdrowych kawałków. I zobaczcie, przeszedłem kawałeczek dalej i jest następny prawdziweczek. W poprzednim miejscu ten prawdziweczek miał zjedzony korzeń przez żuka, ale kapelusik zdrowy i jest już tutaj. A teraz przeszedłem może z pięćdziesiąt metrów i zobaczcie, taki prawdziweczek. Miejmy nadzieję, że takich będzie więcej zdrowych, bo mam ochotę zrobić marnatkę. Tam znalazłem tego prawdziweczka, a tu kawałeczek dalej pojawiły mi się dwa kozaczki. Zobaczcie, tu jest pierwszy i kawałeczek dalej jest drugi. Rozejrzę się tu jeszcze dookoła, czy nie widać jakiegoś trzeciego, ale chyba niestety go nie ma. Tam znalazłem te kozaczki. Okazało się, że łącznie jest ich jedenaście sztuk. Trzy były robaczywe, resztę wziąłem. Ale zobaczcie tutaj, kawałeczek przeszedłem. Tu ktoś ciął, widać, że są korzenie z prawdziwka, ale tego kolegi nie zauważył. Zobaczcie, jaki ładny prawdziweczek. W dniu dzisiejszym jest jakiś wysyp białych kozaków. Zobaczcie. Tu jest pierwszy młodziutki. Tu gdzieś widziałem starszego. Takiego, którego już raczej nie będę brał.
Tu są dwa małe. Jest. Tak, żebyście widzieli jeden i drugi. Tu się odwrócimy oddziałem następnego. Zobaczcie. Jest kolejny e, kozaczek. I tam gdzieś widziałem jeszcze jednego, wydaje mi się dużego. Nie, to nie jest kozak, ale zobaczcie, co jest tu. Dwa olbrzymie prawdziwki ktoś ciął. Były robaczywe i zostawił. Doszedłem do miejsca, gdzie wczoraj skończyłem mniej więcej. Już jestem bardzo blisko tego miejsca i zobaczcie od razu, co się dzieje. Pierwszy prawdziweczek. Tam za drzewkiem jest drugi prawdziweczek. Tu są korzonki, widać, że ktoś ciął. Tam jest jakiś kapelusz stary, jakiegoś popsutego prawdziwka. Ale jak się odwrócimy w lewo, zobaczcie, jest trzeci prawdziwek. Także jeszcze nadal to miejsce nie jest do końca przeszukane. Tam zebrałem te prawdziwki, co pokazywałem, te trzy. I zobaczcie, przeszedłem kawałeczek dalej. I piękna dwóch braci koło siebie. Tu dalej widzę, mają starszego brata, który rośnie tu, ale już jest taki lekko podjedzony przez jakieś chrząszcze albo żuki. Tu widziałem białego kozaczka. Jednego. Tu mi się wydaje, że to jest podgrzybica, zwana też gorczakiem żółciowym. Ale odwróciłem się w drugą stronę. Przejdziemy kawałeczek, bo tu gdzieś przed sekundką mignął mi prawdziwek. Zobaczcie, idziemy do niego. Jaki piękny. Chyba najładniejszy dzisiaj. Tak z daleka nie widać, że on jest taki duży. Przyłożę wam rękę do niego, zobaczcie. Ręka mi się chowa, a przy nim jeszcze biały kozaczek. Rozglądam się dookoła i patrzcie, tylko się rozejrzałem kawałeczek, już widzę następnego prawdziweczka. Troszeczkę mniejszego, ale równie ładnego. Będę musiał to miejsce przejść bardzo dokładnie, bo jednak tych prawdziwków tu trochę jest, więc trzeba je pozbierać. Patrzcie, tu jest ten <laughs> wielki grzyb. Ja przeszedłem tędy, od tamtego grzyba, co go tam widzicie. A tu za drzewem jeszcze się taki ukrył. Piękny. Oby tylko był zdrowy.
Przeszedłem dosłownie dziesięć metrów, może dwadzieścia. I zobaczcie, kolejna parka braciszków. Bardzo ładnych, idealnych, nadających się do marnaty. Tu dalej spojrzałem. Mamy trzeciego prawdziweczka. I po drugiej stronie odwróciłem się i widziałem białe kozaki, rodzinę białych kozaków, ale jeszcze idąc, o zobaczcie, teraz trafiłem pod grzybeczka. Idąc do rodziny białych kozaczków, pewnie ich nie wezmę, bo już są takie starsze, chyba że tego jednego najmłodszego, a może nawet dwa. I tu zobaczcie, rośnie sobie rodzinka czterech białych kozaczków. Tu zbierałem te prawdziweczki i tego podgrzybka, co wam pokazałem. Zobaczcie, kawałeczek dalej przyszedłem i mamy kolejnego pięknego prawdziweczka. Miejmy nadzieję, że coś się tu jeszcze znajdzie w okolicy, bo już się ta miejscówka kończy. Tu już się zaczyna trochę inny las. Tu tylko kawałeczek mi został. Będę musiał iść w drugą stronę, poszukać drugiego takiego miejsca z takimi delikatnymi krzaczkami, bo tu jest najwięcej prawdziwków. W pozostałych miejscach są już miejsca przechodzone i same korzenie się znajdują. Wszedłem tamto miejsce, już tam nic nie było. Idę już z krajem tak w kierunku innej miejscówki i zobaczcie, taki prawdziweczek jeszcze się trafił. Rozejrzę się, ale powiem szczerze, oprócz kozaczka białego, którego tu gdzieś widziałem malutkiego, którego nie będę zrywał, to nic tu dookoła nie widzę. Tam zbierałem te prawdziweczki, które wam pokazałem. Przeszedłem kawałeczek dalej, dosłownie z dziesięć metrów i zobaczcie, znowu dwóch braci. Tu byli bracia z ostatniego ujęcia, a tu zobaczcie, na pniaczku prawdziweczek kolejny. Tu kawałeczek wcześniej znalazłem tego prawdziweczka na pniu, a tu zobaczcie, kolejny prawdziweczek, ale już przed ujęciem rozejrzałem się dookoła. Zobaczcie, pokażę wam, jakiego ukrytego prawdziweczka znalazłem. Zobaczcie, gdzie rośnie. Przy takiej wywróconym pniu w dziurce schowany, żeby nikt go nie mógł dojrzeć. A tu, jak widać, ktoś już zbierał wcześniej i nie zauważył tych dwóch prawdziweczków.
Jestem w lesie, tam zobaczcie, pierwszy grzybiarz, którego dzisiaj spotkałem. Spaceruje, zbiera, ale widać, że dopiero przyszedł. A zobaczcie, co ja tu znalazłem. Zobaczcie, jak ładnie ukryte dwa prawdziweczki. Pokażę wam drugiego, bo jest schowany pod gałązką i go za bardzo nie widać. O, teraz może będzie lepiej widać. Także dwóch takich braci jeszcze znalazłem. Tu znalazłem tych braci dwóch i chciałem już odejść w drugą stronę, ale na szczęście się odwróciłem w odpowiednim kierunku. Tam już jest koszyk, jak widzicie. I patrzcie. Kolejne przepiękne prawdziweczki. Tu są trzy. Tam jest czwarty mały. I tam jest jeszcze piąty. Pięć prawdziwków jeszcze znalezionych tylko przez to, że się odwróciłem w odpowiednim kierunku. No i zobaczcie, tu zbierałem te prawdziwki cztery. Przyszedłem kawałeczek, zobaczcie. Tu jest pierwszy, ale dalej, tu jest koszyk, już go odstawiam, ale zobaczcie dalej. Trzy prawdziweczki koło siebie. Tu są te trzy, co wam przed chwileczką nagrywałem, ale zobaczcie dalej. Pierwszy prawdziweczek, drugi prawdziweczek, tam rośnie trzeci prawdziweczek. Ale ja już ich nie biorę, zostawiam dla następnych grzybiarzy. No, tu jest jeszcze czwarty prawdziweczek mały, a tu gdzieś widziałem jeszcze piątego. Tu jest jeszcze piąty prawdziweczek. Tylko odsłonię, żebyście mogli zobaczyć. Te cztery biorę, pozostałe zostawiam, niech weźmie sobie ktoś inny. Końcówka grzybobrania na dzisiaj. Zobaczcie, tak wygląda koszyk. Tu rozpoczynałem grzybobranie, to są te prawdziwki duże z początku filmu, co ktoś je zostawił, co były robaczywe. I na dzisiaj wystarczy, półtorej godzinki w lesie, idę do samochodu. Mam nadzieję, że następnego dnia, może po pracy, uda mi się wyskoczyć na te miejscówki, co byłem z Jankiem i, i tam się pozbiera troszeczkę młodszych grzybów, bo tu są w większości duże, tam w większości małe, więc wybiorę się chyba tam. Pozdrawiam. Wychodząc z lasu, zobaczcie, tam jest samochód jeszcze jakieś trzysta metrów. I na sam koniec już pożegnanie nagrane, ale jeszcze jeden podgrzybeczek.